Dzień dobry, tu Magdalena Gębka z Dziennika Bałtyckiego oraz naszego miasta. Znajdujemy się w porcie rybackim w Pucku, gdzie za moimi plecami widać łódeczkę, łódkę, która nazywa się Szuwarek. Podczas wycieczki Szuwarkiem możemy poznać sporo szczegółów na temat średniowiecznego portu, który obecnie znajduje się pod wodą. Próbuję e, krótki filmik z naszej wycieczki, żeby e, osoby, które potencjalnie wybiorą się na, na, do Pucka i będą chciały skorzystać z wycieczki Szuwarkiem, żeby wiedziały, co je czeka.
Proszę bardzo, ja jestem z Narodowego Muzeum Morskiego w Gdańsku. My tutaj współpracujemy z miastem Puck właśnie przy e, badaniu i również <clears throat> przy tych rejsach do miejsca, gdzie jest ten wczesnośredniowieczny e, port. E, Szuwarkiem na pewno warto w przygodę ruszyć, bo wypływamy na zatokę, e, miejsce, gdzie mniej więcej ten port się znajdował. Nie możemy na teren samego portu wpłynąć, bo jest to stanowisko rejestrowe, tam nurkowie cały czas pracują. Możemy im przeszkadzać w pracy wtedy, jeżeli byśmy tak wpływali, a nie o to chodzi, oni mają te badania przeprowadzać. Natomiast stosunkowo blisko podpływamy i opowiadamy im o tym, co się tam dzieje. Można zobaczyć, jak to stanowisko jest tak naprawdę rozległe. Widzimy co prawda tylko wodę, bo stanowisko jest pod wodą, ale ten o, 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 ogrom miejsca, jakie to jest. Na samym Szuwarku również będzie można zobaczyć filmy z badań podwodnych, jak to wygląda i komentarz naszych nurków, którzy wcześniej to ten komentarz przygotowali, jak to wygląda, co to jest, co tam znaleźli, jak ważne jest to odkrycie w ogóle w świecie archeologicznym. Także serdecznie bardzo zapraszam na pokład Szuwarka.
Brzmi emocjonująco. Ile czasu zajmuje taka wycieczka Szuwarkiem?
czterdzieści pięć minut przy ładnej pogodzie, yy, chyba że za bardzo się rozgadamy, to może nam potrwać troszeczkę dłużej, ale staramy się około godziny tak ten rejs yy, trzymać tutaj w ryzach.
Super, dziękuję. Brzmi jak pieniądze warte wydania. Zapraszamy na wycieczkę razem z nami.
Zapraszam. Na wystawie jest pokazana animacja, jak to stanowisko, przepraszam, jak to stanowisko wyglądało, tak, te pomosty, te zabudowania. E, naprawdę jest to, jest to duży port, tak, e, datowany na dziesiąty wiek, to używany do czternastego wieku. E, przy czym już w dwunastym wieku wiemy, że był tu gród, czyli ten Puck naprawdę ma swoją historię dosyć daleko posuniętą. E, czyli mówimy o czymś, co jest pod wodą, Głębokość około dwóch metrów, na karku tysiąc lat. Sporo, prawda? E, jeżeli chodzi o te pale drewniane, które pozostały, które tam cały czas są, tego nie wyciągamy. Dopóki nie będzie planowana żadna większa inwestycja w obrębie stanowiska, nie musimy robić czegoś takiego, co się nazywa e, wykopaliskami ratunkowymi, czyli nie wyciągamy tego, niech to sobie tam jest, tak, badania mogą trwać, możemy odkrywać kolejne elementy. Natomiast znajdowane są również łodzie. E, cztery łodzie, w tym dłubanka. E, Z tych łodzi najciekawszym znaleziskiem jest P dwa. P dwa dlatego, bo P, czyli Puck, dwa znalezisko numer. E, Jest ona o tyle ciekawa, bo jest to łódź bojowa słowiańska z wpływami e, skandynawskimi. E, Można powiedzieć, to jest oczywiście niepoprawne, ale przez to, że jak ono wygląda, te wpływy skandynawskie, że może jest to taka wikińska wręcz łódź, jest to bardzo niepoprawne, ale można tak zaszaleć, tak? Łódź jest o tyle ciekawa, ma osiemnaście metrów lub dwadzieścia jeden, w zależności jak, tu jest cały czas ustalane, czy te e, dziób i rufa były bardziej w ten, w ten sposób, czy bardziej w ten sposób, ale mówimy o łodzi, która miała około dwudziestu metrów. E, zmocowa-, mocowania metalowe, na burtach umieszczone tarcze, tak, tą animację zaraz Państwu pokażę w środku, jak ona wyglądała. E, Łódź obecnie znajduje się w Gdańsku, w siedzibie głównej Narodowego Muzeum Morskiego. Konserwowana była, czyli zabezpieczana głównie w Centrum Konserwacji Wraków w Tczewie, też część naszego, oddział naszego muzeum. I zabezpieczana była bardzo długo. Trwały badania dendrochronologiczne, które ustaliły, że ma, że jest drewno w ogóle na tą budowę tej łodzi zostało ścięte w dziesiątym wieku, czyli już wiemy, że ma te tysiąc lat na pewno. I konserwacja trwała kilka lat, zabezpieczanie, przygotowanie do tego, żeby można było ją umieścić na wystawie, to było naprawdę kilka ładnych lat. Dodatkowo zbudowany został stelaż, który jest na kształt tej łodzi i te klepki, które zostały wyciągnięte, umieszczone są w tym stelażu i można w ten sposób zobaczyć, jaka ta łódź była duża. Zajęła nam całą wystawę tak naprawdę, ledwo da się przejść koło tej łodzi. No dobra, tyle jeżeli chodzi o taki krótki wstęp do stanowiska. O stanowisku poopowiadam później, a teraz czas na małą zabawę. Mam dla Państwa tutaj pojazd podwodny, taki dron pływający. Dron pływający, no po prostu. E, nazywa się takie pojazdy rowa, rowami. W świecie rowów ten row jest zabawką, tak go można określić. Zabawką dosyć cenną, ale nadal zabawką, bo kiedyś byłem w firmie, która głównie zajmuje się takimi bezzałogowymi pojazdami podwodnymi. Ten pojazd był na serwisie, I pan serwisujący stwierdził, no jaka fajna ta zabawka wasza. Mówię, zabawka? Jeszcze nie byłem tak bardzo zaangażowany tutaj w tych tematach. No zabawka, zabawka. I nagle mi tak odsłania płachtę i mniej więcej tej wielkości jak ten stolik pokazuje mi rowa, którego oni zbudowali. Potężna bestia, pędnik miał większy niż ten cały row, tak? Także to jest w pewnym sensie zabawka, ale dla naszych celów jest wystarczająca, bo taki row nie, oczywiście nie zastąpi nurka, ale, ale może pomóc w badaniach. Na przykład dostajemy wezwanie, powiedzmy, że ktoś znalazł jakąś dłubankę gdzieś na Wiśle. Normalnie nurkowie muszą płynąć, cały sprzęt zabrać ze sobą, e, przygotować się do nurkowania, to jest naprawdę cała procedura. Nurkują, okazuje się, że to była kłoda, po prostu. Leży na dnie, przysypana, nic specjalnego, także cały ten sprzęt wracamy, trzeba osuszyć, zapakować, wrócić do bazy. Natomiast takim rowem sobie zanurkujemy, jeżeli dany obiekt jest leciutko odkryty, to można sobie sprawdzić, co to jest. Kamerka, ja tym rowem pływałem już wielokrotnie, więc pozwolę Państwu troszeczkę się nim pobawić. Jest fala, zobaczymy, na co nam tutaj woda pozwoli. Myślę, że będzie, będzie troszeczkę ciężko, ale coś pokombinujemy. Wyrzucam go za burtę.
A jak to wtedy się dostaje?
Co się dostaje? Ale jak dostaje w sensie? Do wody czy... No do wody możemy go wrzucić albo delikatnie włożyć. Zależy jak wolicie. Jak go wrzucę, to będzie duży plus.
No rzucić! No rzucić!
Tak? Ja myślę, że pani naj, najbardziej oberwie.
Duży plus! Rzucić, rzucić!
Dobra, uwaga, to wodujemy go.
Trzy.
Normalnie robi się to butelką szampana, moi drodzy. Wodowanie, trzymamy kciuki, żeby nie zatonął, aczkolwiek w tym wypadku jak zatonie, to dobrze. <laughs> On jest ustawiony tak, że będzie się trzymał na tafli, nie zatonie od razu, spokojnie.
No. Uwaga. Cztery.
A jak się wtedy go weźmie do środka?
Weźmie się, spokojnie, wszystko zadziałamy.
Patrz, tam wyrzucili, zobacz.
Słuchajcie, w tej chwili on się nam będzie trzymał na powierzchni. Chciałbym komuś oddać kontroler. Kto pierwszy? Proszę.
A wtedy ja?
Tak, po kolei. On będzie trzymał się na powierzchni. Balast jest tak ustawiony, żeby nam nie zatonął, dlatego, bo tutaj dno jest dosyć mocno porośnięte i te wirniki bardzo szybko by nam się zablokowały. Ale ponurkujemy troszeczkę.
Widać kamery, co jest strasznie.
W obrębie łodzi, słuchajcie.
No.
Przód, tył, lewo, prawo, tak? Tu lewo, prawo to jest taki jakby obracanie, takie bączki będziesz robił. Natomiast nie patrz na ekran.
Jak w Fortnite.
Ekran cię nie interesuje, patrz na rowa. Na ekran nic nie widać ciekawego.
Jak na Fortnite. Jak na Fortnite.
Ekran będzie później.
Zobacz, patrz, jedzie.
Czekaj, ja go przyciągnę, żeby lepiej go było widać.
Ja się tu trzęsę cały.
Usiądź sobie. Jeżeli masz niestabilnie, możesz sobie tutaj, na tym usiąść. Śmiało. Ja go tu przyciągnę bliżej.
Nie.
Drugiej strony, a Maciuś sobie tu weźmie.
Dobra, i teraz uwaga. Płyń do... Gdzie ty jest? Tu jesteś. Płyń do przodu. Troszeczkę skręcimy, żeby nam nie uciekał. O, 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 właśnie. I teraz przód. Cała naprzód, cała naprzód. Nie? Dobra, teraz pchnij oba joysticki do przodu. Oba joysticki do przodu. I na ekranie patrz, co tam na dnie widzisz. Jaką mamy głębokość?
Dwa, dwa.
Dwa metry, dwa, dwa metry, słuchajcie. Ale trzymaj, trzymaj, bo go będzie, będzie, będzie wynurzało go.
Ale nas ściąga strasznie.
Porośnięte, trawa, ale na pewno jakieś muszle znajdziesz.
O, zobacz, co Maciej, patrz, Maciej zanurkował, zobacz, co on widzi, zobacz.
Nie?
Ale to fajne.
Zanurkuj jeszcze, pchnij, do, lewy pchnij, lewy pchnij. Lewy i prawy, oba.
Ale to daleko jest.
Ja jeszcze widzę.
Zaraz go ściągniemy. Dobra, zróbcie zmianę, żeby każdy mógł spróbować.
Czy ja może teraz?
Tak, po kolei, no każdy spróbuje. Obiecuję, że każdy spróbuje, spokojnie.
No dobrze.
Czekaj, poczekaj chwilę, ja go ściągnę.
Ty też spróbujesz. Zobaczysz.
Trzymać się.
Buja strasznie.
Trzymać, trzymać się.
Poczekaj.
Dobrze, że jesteśmy po obiedzie.
Ja nie
Dobra, patrz na, na rowa. Nie patrz na ekran, patrz na rowa. Lewym pływasz, żeby zanurkować oba na dół. Jak nurkujesz, to patrz na ekran. I oba do przodu. Dobrze. I co widzisz? Widzisz dno?
O, czekaj. I can't really see anything.
Oba na dół, oba na dół, bo będzie się go wypychało. Oba na dół. Dobra, masz dno, świetnie. Całe porośnięte, nic specjalnego tu pewnie nie znajdziemy. A może pierścień halera?
O, to jest dobry pomysł.
Tak daleko by chyba nie dorzucił.
Prawda? Można w ten sposób pokombinować.
Ale co?
Swoją...
Pierścień cholera może znaleźć na
No, ale to nie to miejsce właśnie. To jest, to byśmy musieli troszeczkę bliżej.
Ale jakaś rybka mogła, wiesz.
Ja widzę sam piasek. No i zaraz będziecie o.
Dobra?
Ale fajny widok!
Można?
Tak?
Jaki fajny widok!
Trzymać się.
Jak ci się podobało sterowanie podwodnym rowem?
Eee, super.
Dobra, ściągam go.
Co widziałaś?
Trawę.
Trawę? Coś jeszcze? Muszelki jakieś?
Czasami.
Czasami jest meduza, czasami jakaś rybka. Pokażę wam teraz, słuchajcie, jak wygląda ta animacja tej łodzi. Że ona naprawdę jest taka ciekawa, potężna, wielka.
Jak nurkowie w ogóle pod wodę schodzą, oni muszą robić zdjęcia, rysunki tego wszystkiego. Pod wodą rysujemy na takich plastikowych płytkach, zwykłymi ołówkami można rysować nawet, tak? E, zdjęcia robimy aparatami w e, obudowach albo specjalnymi, e, specjalnymi podwodnymi aparatami. Robimy to po to, że jak my to wszystko wyciągniemy z dna, żeby na miejscu, na bazie wiedzieć, jak to poskładać, tak? Jeżeli chcemy z, te, z tego zrobić później łódź, gdzie ta klepka dana była umiejscowiona, zrobiliśmy sobie rysunek pod wodą, zrobiliśmy sobie zdjęcia, wiemy, że ta klepka to jest z części dziobowej, na prawej rufie, na, na prawej burcie, ta jest z rufy, tak, w ten sposób. Yy, teraz macie tutaj animację, jak ta łódka wyglądała. Na burtach były umieszczone tarcze, są te, zachowały się te uchwyty po tarczach, częściowo ławeczki. Jedna burta jest prawie pełna, słuchajcie, a dzięki temu, że mieliśmy jedną burtę, drugą już mogliśmy sobie tutaj komputerowo zrobić, tak? Czy coś takiego. Pytania?
Nie.
Na zewnątrz? Wychodzimy? Wychodzimy.
Ale szkoda, że wracamy.
Molo w Pucku, zielona plaża.
Już jesteśmy zaraz.
I jak się Wam podobała wycieczka?
Super!
Świetnie. Co powiemy panu, który nam opowiadał?
Dziękujemy za opowieść.
Dziękujemy.
Proszę bardzo. Cieszę się, że się podobało.